Sondaż po aferze z Antkiem Królikowskim. Większość nie wierzy w jego wyjaśnienia. Aktor Antoni Królikowski, 34 litry, zaliczyl ogromna wpadkę wizerunkowa, gdy okazało się, że prowadził samochód pod wpływem środków psychoaktywnych. Jak tłumaczyl, byla to lecznicza marihuana, która wspomaga się w leczeniu choroby przewleklej. Jak się okazuje, niewielu Polaków uwierzyło w tłumaczenia aktora. Co więcej, wielu z nich domaga się wycofania się Królikowskiego z życia publicznego. Tak wynika z badania panelu Ariadna dla Wirtualnej Polski. Antoni Królikowski trafił na nagłówki pod koniec lutego, gdy podczas kontroli drogowej przeprowadzonej w Warszawie okazało się, że prowadził samochód pod wpływem środków odurzających. Czytaj także, Antek Królikowski wydał oświadczenie. Napisał o zatrzymaniu i badaniu na obecność narkotyków. Choć badanie alkomatem wykazało, że aktor jest trzeźwy, to narkotest wskazał na obecność narkotyku w jego organizmie. Policjanci zatrzymali prawo jazdy 34-latka, obecnie oczekują na szczegółowe wyniki badań krwi dotyczące tego, pod wpływem jakiej konkretnie substancji znajdował się feralnej nocy Królikowski. Niedługo po zatrzymaniu aktor wydał w mediach społecznościowych oświadczenie, w którym wytłumaczył się z zaistniałej sytuacji. Królikowski, który rok temu wyznał, że choruje na stwardnienie rozsiane, właśnie choroba wytłumaczył obecność w swoim organizmie środków odurzających. Zostałem zatrzymany do kontroli, alkotest wykazał, że jestem trzeźwy, jednak narkotest wykrył THC, którym wspomagam swoje leczenie i którego używałem poprzedniego wieczoru. Wykonano badanie krwi. Oczekujemy na wyniki. W przypadku regularnego stosowania medycznej marihuany, nawet w małych ilościach, skaza nie może się utrzymywać, mimo że w dniu zatrzymania nie używałem konopi, napisał Królikowski. Czytaj także, Antoni Królikowski wynajął prawnika, który specjalizuje się w sprawach związanych z marihuana. Czy przygotowuje linię obrony? Co na ten temat sądzą Polacy? Z badania panelu Ariadna przeprowadzonego w dniach 24-27 lutego na zlecenie Wirtualnej Polski wynika, że zdecydowana większość respondentów zapytana o sprawę aktora ocenia jego postawę negatywnie. Z 1052 przebadanych osób w wieku 18 lat wzwyż 63% słyszało o zatrzymaniu Antka Królikowskiego.
Spośród tych osób 73% respondentów oceniło sprawę negatywnie, 18% nie potrafiło wypowiedzieć się w temacie, a zaledwie 9% oceniło ja pozytywnie. Spośród osób, które nie były wcześniej zaznajomione ze sprawą, 8% oceniło ja pozytywnie, 34% wybrało opcję trudno powiedzieć, a 58% oceniło ja negatywnie. Na pytanie, czy wierzysz w tłumaczenia Królikowskiego, który twierdzi, że nie zażywał narkotyków, tylko lecznicza marihuanę, która pomaga mu w leczeniu stwardnienia rozsianego, na który choruje, z całej grupy respondentów 55% osób odpowiedziało, że nie wierzy w tłumaczenia aktora. Natomiast 18% zaznaczyło odpowiedź zdecydowanie tak lub raczej tak. Spośród badanych, którzy słyszeli o sprawie, 59% osób nie daje wiary tłumaczeniom 34-latka, a 19% wierzy w nie. Wśród badanych, którzy nie słyszeli o sprawie, było to odpowiednio 48% i 15%. Respondenci biorący udział w badaniu zleconym przez Wirtualna Polskę byli również pytani o to, czy Antoni Królikowski powinien wycofać się z życia publicznego. Spośród wszystkich badanych 38% osób wskazało, że powinien to zrobić, 29% nie miało zdania na ten temat. Natomiast 33% wybrało odpowiedzi raczej nie i zdecydowanie nie. Osoby, które słyszały wcześniej o sprawie, były bardziej krytyczne, 42% uznało, że aktor powinien wycofać się z życia publicznego. 24% nie miało zdania, a 34% uznało, że nie powinien tego robić. W przypadku osób, które nie słyszały wcześniej o sprawie, było to odpowiednio 32% na tak, 39% na nie wiem i 29% na nie. Czytaj także, co ze sprawa niepłaconych alimentów przez Antoniego Królikowskiego? Nowe fakty. Źródło: Wirtualna Polska.